Jaka jest wada praktycznie wszystkich smartwatchy? To szybko wyczerpująca się bateria, ale na stoisku Intela znalazłem pewien pomysł, pewien koncept, który może rozwiązać ten problem. Oto prawdopodobnie smartwatch przyszłości. To prototyp, który <laughs> niestety nie działa, ale jeżeli chcemy korzystać z niego tylko jako z zegarka, no jest bardzo cienki, bateria bardzo długo wytrzymuje, ale kiedy potrzebujemy do niego dopiąć albo potrzebujemy G P S a, po prostu bierzemy odpowiedni moduł, o taki jak ten, przypinamy go do niego, zakładamy, że tam jest G P S wbudowany i wtedy mamy już coraz bardziej rozwiniętego smartwatcha. To samo dotyczy kolejnej baterii, bo na przykład okazuje się, że do paska możemy przypiąć, zamontować, zainstalować dodatkową baterię albo miejsce na kartę SIM. Modułowy smartwatch w moim przekonaniu ma to sens, tylko czy on kiedykolwiek wejdzie do produkcji? Trzymam kciuki, żeby się udało i może wreszcie będziemy mieli smartwatcha, w którym nie będziemy musieli codziennie doładowywać baterii. Brawo Intel! Phone Blocks czy Smartwatch Blocks, tak to się nazywa.